Wiesz, jak może wyglądać idealnie łatwe prowadzenie magazynu w warsztacie? Prezentujemy nowość w aplikacji motowarsztat.pl, więc zobaczcie. Do przeglądarki Chrome dodaliśmy wtyczkę motowarsztat.pl, która domyka zarządzanie częściami w spójną całość. A jeśli chcecie zobaczyć rekomendowane wykorzystanie wtyczki, zostańcie do końca. Po instalacji wtyczki obok przycisku dodaj do koszyka czy zamawiam części pojawił się przycisk dodaj do zlecenia w motowarsztat.pl, czyli bezpośrednio ze strony hurtowni można dodać części do zlecenia utworzonego w motowarsztacie. Nieważne, czy to pojedynczą część, czy cały koszyk. Dzięki tej funkcji możecie wycenę zrobić dosłownie w minutę. W zależności od potrzeb dodajecie części z przyjęciem na magazyn lub same rekordy, czyli nazwę i potrzebne ilości w danym zleceniu. Jakie dodatkowe funkcje posiada wtyczka? Pobieranie utworzonych wycen z hurtowni InterCars bezpośrednio do utworzonego zlecenia, pobieranie całych faktur, WZ-ek lub wcześniejszych zamówień bezpośrednio ze strony hurtowni, a kolejne funkcje już niedługo. Jakie hurtownie dziś są obsługiwane? Stan na wrzesień 2024 wtyczka zintegrowana jest z 12 hurtowniami, ale to nie jest nasze ostatnie słowo. Rozwijamy się dla Was cały czas i dodajemy nowe hurtownie każdego miesiąca, więc rozwój funkcji wtyczki będzie równie szybki, by każda hurtownia, która jest w integracjach, miała wsparcie ze strony wtyczki wraz z każdą kolejną nową dodaną hurtownią. Jakie działania rekomendujemy z wtyczką? Powiemy najbardziej rozbudowaną opcję, a Wy weźmiecie co potrzebujecie. Dzwoni do Was klient, by dowiedzieć się o wycenę naprawy. W czasochłonności dodajecie potrzebne roboczo godziny. Dzięki zainstalowanej wtyczce dodajecie do zlecenia potrzebne rekordy, ale bez dodania towaru na magazyn. I wysyłacie klientowi wycenę do akceptacji. Jeśli klient zaakceptuje wycenę, to zamawiacie potrzebne części do jego naprawy. Kiedy przyjechał kurier z częściami lub sami odebraliście części z hurtowni, dzięki integracji przyjmujecie właściwą WZ lub fakturę na magazyn i nic, i nic więcej nie robicie, bo przyjęte części na magazyn same pokryły się z wcześniej utworzonymi rekordami. Kiedy zakończycie zlecenie fakturą lub paragonem albo rozchodem wewnętrznym, części same wyjdą z magazynu WZ-ką. A jeśli macie części na zwrocie, których nie użyliście, wystarczy po oddaniu zaktualizować wcześniejsze pobrane WZ-ki lub faktury. Dlaczego rekomendujemy ten system? W waszym warsztacie na magazynie będziecie mieć zawsze tylko te części, które są aktualnie w dyspozycji lub użyte w naprawach, a sugerowane wyceny będą usprawniać waszą pracę, byście pracowali szybciej i zarabiali więcej. Dzięki motowarsztat.pl. Zobacz, jak obsługa magazynu może być łatwa w twoim warsztacie.